Magda Adamowicz, dzień dobry. Niebezpieczna i dynamiczna aura panuje nad Polską, bo rozwijają się chmury burzowe. Aktualnie grzmi m.in. na Pomorzu Zachodnim, a superkomórka burzowa rozwija się teraz w województwie świętokrzyskim. Proszę więc uważać, bo w niektórych regionach, zwłaszcza właśnie na południowym wschodzie kraju, pogoda może być bardzo niebezpieczna. Proszę więc zabezpieczyć wszystkie przedmioty, które może porwać wiatr, no bo właśnie w burzach może rozwijać prędkość do 90 km na godzinę. Do tego ulewne opady deszczu, nawet do 40 litrów wody na metr kwadratowy. Na południowym wschodzie w związku z tym jest ryzyko podtopień. A w ciągu tej nocy zagrzmieć może jeszcze na północy, na wschodzie i na południowym wschodzie kraju. W pozostałych regionach deszcz, a bez opadów jedynie na południowym zachodzie. Na termometrach wysokie wartości. To będzie ciepła noc. Od 11 stopni w Szczecinie, przez 14 w Łodzi, do 16 w Rzeszowie i w Lublinie. W ciągu dnia cały czas będzie burzowo i deszczowo. W zasadzie zagrzmieć może wszędzie, popadać również, ale przejaśnienia też będą się pomiędzy tymi zjawiskami zdarzać. Na termometrach 18 stopni w Szczecinie, więc zdecydowanie chłodniej po przejściu frontu atmosferycznego. 20 stopni w Łodzi, 21 w Warszawie, najcieplej cały czas na południowym wschodzie kraju, tutaj 22 stopnie. Wiatr poza burzami słaby, umiarkowane ciśnienie będzie się wahać. Kolejne